Uważany za jednego z największych zdobywców i najbardziej skutecznych dowódców wojskowych wszechczasów, lider ten nie tylko podbił ogromne terytoria, ale także wziął dla siebie wiele kobiet. Dziś odpowiada za zero przecinek pięć procent światowej populacji. Witajcie, podróżnicy historii. Dziś opowiemy o miłosnym życiu Czyngis-chana, wielkiego przywódcy wojskowego, który żył w trzynastym wieku. Zaciekawieni? Zostawcie super like i bez zbędnej zwłoki zaczynajmy. Kim był Czyngis-chan? Czyngis-chan był pierwszym wielkim chanem i założycielem imperium mongolskiego, który zjednoczył to, co dziś nazywamy Chinami. Urodzony jako Temudżyn, na początku spotkał się z odrzuceniem ze strony własnego klanu. Jednak dzięki swoim umiejętnościom zdobył władzę, pokonał rywali i zjednoczył plemiona mongolskie pod swoim przywództwem. Był genialnym strategiem, a dzięki wykwalifikowanym łucznikom konnym przełamał Wielki Mur Chiński, podbił imperium Tangutów i przygotował grunt pod opanowanie całych Chin. Rozszerzył swoje imperium na zachód i południe, stając się największym zdobywcą terytorium w historii. Jego władza obejmowała niemal dwadzieścia milionów kilometrów kwadratowych. Zmarł przed osiągnięciem pełnej wielkości imperium, lecz wszyscy późniejsi władcy mongolscy wiązali swoje sukcesy z jego podbojami. Jest uznawany za jednego z najskuteczniejszych dowódców wojskowych w historii. Kampanie Czyngis-chana często wiązały się z masakrami na ogromną skalę. Szacuje się, że zginęło w ich wyniku od trzydziestu do sześćdziesięciu milionów ludzi. Co istotne, miał około pięciuset żon i konkubin. Czyngis-chan i osiem procent mężczyzn z dawnego imperium. Jego związki były liczne i rozległe, podobnie jak jego imperium. Czyngis-chan maksymalnie wykorzystywał swoją pozycję, pozostawiając ogromne dziedzictwo genetyczne. Podczas wędrówek po stepach Azji Centralnej, od wschodu po zachód, jeżdżąc na wspaniałych koniach bojowych wzdłuż jedwabnego szlaku, stosował strategie wojskowe i administracyjne, aby odcisnąć swoje piętno. Relacje intymne stanowiły dla niego zarówno narzędzie władzy, jak i prawo zdobywcy. Był to sposób na umocnienie swojego wpływu w trzynastym wieku. Synowie i wnukowie Czyngis-chana, a także późniejsze pokolenia, dziedziczyli jego D N A i mongolskie tradycje. Badania genetyczne sugerują, że około osiem procent mężczyzn mieszkających na terytorium dawnego Imperium Mongolskiego może wywodzić swoje pochodzenie od Czyngis-chana. To około szesnaście milionów ludzi, czyli zero przecinek pięć procent męskiej populacji świata.
Mimo to Czyngis-chan surowo karał cudzołóstwo, które było uważane za przestępstwo karane śmiercią. Najstarszy syn nie był jego. W kulturze mongolskiej dziewictwo nie było szczególnie cenione ani oczekiwane. Główna żona Czyngis-chana, Borte, zawsze miała wyższy status niż inne kobiety. Jej małżeństwo z Temudżynem zostało zaaranżowane przez rodziców, gdy mieli dziesięć i jedenaście lat. Krótko po ślubie Borte została porwana przez plemię Merkytów. Temudżyn w odwecie pokonał ich i uwolnił żonę. Jednak gdy wróciła, była już w ciąży. Ojcostwo pierworodnego syna, Jochiego, nigdy nie zostało potwierdzone, lecz Czyngis-chan traktował go jak własnego syna. Ich relacja opierała się na wzajemnym szacunku. Tylko dzieci, które miał z Borte, były uznawane za jego prawowitych potomków. Choć Jochi był uznawany za spadkobiercę, zmarł na rok przed śmiercią ojca. W efekcie następcą Czyngis-chana został jego młodszy syn, Ugedej. Księżniczki i najpiękniejsze kobiety. Księżniczki z całego imperium stawały się żonami Czyngis-chana. Gdy zdobywał nowy region, zawsze pytał o najpiękniejsze kobiety. Gdy usłyszał opis takiej kobiety, oświadczał, że musi ją znaleźć. I zazwyczaj tak robił. Miał cztery żony o wyższym statusie, ale brał też kobiety z każdego podbitego plemienia. Podczas podboju Tangutów poślubił córkę wodza, Czakha. Kiedy zagroził dynastii Jin w Chinach, zaoferowano mu jedną z córek cesarza oraz inne bogactwa. Czyngis-chan zatrzymywał niektóre kobiety dla siebie, ale część wydawał za mąż za swoich dowódców i sojuszników. Wykorzystywał kobiety jako narzędzia dyplomacji między klanami i aranżował małżeństwa swoich dzieci, aby utrzymać pokój. Żony dla synów. Dzięki podbojom ojca synowie Borte mogli poślubić kobiety o wysokim statusie. Czyngis-chan podbił plemię Doregene i dał jego szlachetną kobietę Ugedejowi za żonę. Doregene później pełniła funkcję regentki i stała się jedną z najważniejszych kobiet w polityce mongolskiej w trzynastym wieku. Relacje z innymi mężczyznami. Młody Temudżyn spał ze swoim najlepszym przyjacielem, Jamuchą. W tamtym czasie był słabszym przywódcą i z czasem opuścił klan Jamuchy, gdy przestał mu ufać. Gdy Temudżyn odszedł, wielu zwolenników Jamuchy poszło za nim, co wzmocniło jego pozycję. Choć Jamucha był kiedyś jak brat dla Temudżyna, ostatecznie stał się jego największym rywalem. Temudżyn kazał go stracić, a legenda głosi, że złamał mu kręgosłup, by nie przelać jego krwi.
Małżeństwo z siostrami tatarskimi. Czyngis-chan poślubił Jesugen, kobietę tatarską, która widziała w tym okazję, by sprowadzić swoją siostrę. Poprosiła go, aby odnalazł Jesui, swoją siostrę, która zaginęła po najazdach na ich wioskę. Czyngis-chan wysłał oddziały, aby ją znaleźć, a potem również ją poślubił. Obie siostry weszły do grona jego żon. Tajemnicza śmierć. osiemnastego sierpnia roku tysiąc dwieście dwudziestego siódmego Czyngis-chan zmarł w tajemniczych okolicznościach. Mógł spaść z konia, umrzeć z powodu infekcji lub zostać zabity przez pojmaną księżniczkę. Jego ciało pochowano w sekrecie, by nikt nie zakłócił jego spokoju. Tajemnica jego śmierci wywołała wiele teorii, w tym taką, że został zabity przez kochankę. Według jednej z opowieści księżniczka ukryła w swoim ciele pułapkę, która pozbawiła Czyngis-chana męskości i życia. A wy słyszeliście kiedyś o tych ciekawostkach z życia Czyngis-chana? Która z nich was najbardziej zaskoczyła? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić super like, to bardzo pomaga kanałowi. Serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Pozostańcie w pokoju. Niech Bóg was strzeże.